A ja prawie headshota na nich naładował.
Ja tam się...
Spoko.
Co? Jest debil. A ty Riven poszedł myślałem, że to jest.
Spoko. Siema. Siema. Siema.
Soraka jest strasznie słabym supportem.
Okej.
Soraka się cofa.
Zależy z kim.
Frajer.
Jest on.
Ej, Veigar.
O, jasna cholera.
Je...
Ale kurwa, to zrobi pan jeszcze w nie. <laughs> Kurwa. Jest!
Ciul. Czemu nie podrzuciłeś?
Bo nie mam podrzutu, mam pierwszy level.
<laughs> Sorry.
Bij Kasper.
Ej,
Ona
Bartek, chodź.
podpalili mnie.
na ciebie, ona na ciebie użyła te podpalenia.
Bartek.
Jasna cholera, podpalili mnie.
Ej, chodź tu ktoś, Bartek, wiesz, że będzie jeszcze zabił ich?
Ale ja mana robię, wiesz, bufa.
Aha, no trudno.
Ja powiedzmy, że macie zgankować film.
Jakby teraz, jakby tak przez przypadek tu przyszło, nie?
Dobra.
No, przez przypadek by przyszedł. Ej, Veigar tu jest, nie.
Bartek.
Nie, Veigar sobie poszedł, Bartek...
Ja mam dwóch, wiesz.
Stwierdził, że nie ma szans, to użyj.
No a ja le- level mam, wiesz.
No, no ja też.
Pa, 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 pa.
Tak się składa, że ja też.
Zabierz ją.
Ale oni są bardziej O P od nas. Znaczy...
Kasper, nie.
Pa, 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 pa.
Byle asysta.
Jasna cholera. Jeszcze miałem tarczę tak czy siak, więc...
Ej, tak w ogóle nie to nagrywam już, możecie się przywitać.
Dzień dobry.
Dziękuję. Z tej strony Ronil dwanaście.
Yy, dobry.
Wszystko na mnie poszło, Ignite, wszystko.
I zrobiłem double killa w drugiej minucie, dziękuję.
Wszystko.
Ignite.
Ja myślałem, że mam nieco mniej
Zaraz lecę, ja już tam lecę.
Jeden Ignite poszedł i skille.
życia.
Oni, oni mają mało życia na początku, Bartek.
Ej, Giert, co powiesz o tych ludziach na topie?
Byłem na bocie.
Zamknij...
Nie,
Nie, na topie, człowieku. Jak, jak on sobie tam radzi?
Tak.
nie mam pojęcia.
Jaki skill prezentują?
Lecę, tu, wiesz, jestem tu już. O kurwa. Przyjechałeś.
Jak ten Kennen sobie z tym radzi? No, Kennen...
Co ja mam zrobić, jak oni się we mnie we dwóch biją?
Hmm. Ja powiem, że najlepiej.
Dawaj tego, Ignite.
Tego.
Bartek, masz flesza?
Nie.
Kurde, szkoda. Ale oni widzisz, że oni są papierowi strasznie.
Dobra, Kasper, ja bym
Odpuść. Ale stań.
Ja, ja się cofnę.
preferował bardziej to Towera.
Oni mają warda czy nie? Tutaj.
Nie wiem. Nie, nie mają chyba.
To w trybusza może być.
Ale tam oni będą?
Ja pierdzielę, to za idioci.
Lubią.
Jest tu. On nie wie, że tu jesteś.
Nie ma to jak kupić Jinx i jeszcze nie potrafić grać tą postacią.
Gdzie?
Czekaj, czekaj, bo nie mam...
Bigo.
Na cooldown jestem. On będzie skakał do miniona, jestem tego pewny.
Ja już mam berserki. Zabijecie go tam na topie, nie?
Kurwa mać.
Jak go mamy zabić, ja mam wszystkie skille na cooldownie.
Nie.
Dobra, Bart, idź z dżungli już teraz.
Nie mam żadnego doskoku.
Nie, nie, nie przychodź ten, jak, aż dopóki nie będę tak cię bardzo mocno potrzebował, wiesz, że mnie wypuszować.
Nie cofaj się.
Ale wiesz co ja chcę zrobić?
Aha.
Ślagi. I...
I tak to przegrałem.
Taki pysk.
O! Oni pewnie nie ogarniają tego.
Bo widać przecież.
No nic. Wardy mi się skończy.
Jakiś worek jest dobry na początku na dżungli.
S S.
<laughs> Czemu na początku?
Nie, w krzakach siedzą.
A nie, dobra.
No, to jest dobry.
Epa, headshot, ciul.
Momia, momia.
Ale ja te minionki. Halo.
Patrz, leży. No kurwa, nie wierzę.
Pada, pada.
Nie ma ghosta.
Co ja nie będę chciał gość na dole wam, bo i tak zawiedzie.
Możesz mi pomóc tutaj.
Nie musisz gankować jak coś.
Dobra.
Dawaj ją, dawaj.
O, mogę się bić, wiesz?
Zeszli w krzaki.
Dobra, ja tu na dole jestem, gdzie
Taki pysk.
Dobra. Nie wiem, czego się bać.
Kurde, bo mnie tu zaczynają puszować, a ja się nie chcę.
Chciałem taktyczny flash diament zrobić, ale nie udało mi się.
Defuj w razie, bo ja na dobycie jestem.
Bym się śmiał, jakby jeszcze chciał mnie zaatakować.
Postaram się szybko wyjść ten szósty level, a chociaż piąty może.
No, jak Bartek będzie miał ulti, to jest fajnie. Dobra, ona ma low H P, więc ja już to przed...
Ale weź, mamy czwarty level, a ty chcesz dajwować.
Ja bym chciał.
Ale padniecie jeszcze.
Ty się już czujesz, czekaj, dwudziesta minuta, ja mam trzy kile już, nie?
Po co tracić przewagę, jak jeszcze padniecie? Macie dużą przewagę. Lepiej czekać season.
Mm, spokojnie, ja nie mam ochoty.
No dobra, zaraz. Zaraz czwarty level będę miał i...
Czemu oni w te pułapki tak wchodzą, jak ostatnie ciule?
Pomogą.
Nie wiem, to są ostatnie ciule.
Dziękuję. Dobra, szósty wbija i lecę po wardy.
A znów weszła w pułapkę i tyle H P straciłem.
Mobilitki zaraz mam. No, jest fajnie.
No i siedzi w tych krzakach.
Pa, pa, pa. We, wejdzie, ale nie przyciągam.
Bartek, oni tu tylko level tracą, a ja mu nie mogę podejść, bo czekają na mnie, żebym wyskoczył. Musi tu przyjść. Nic nie zrobię.
Ale ja many nie mam tak już. Muszę cofnąć zaraz. Zrobię jeszcze tego i cofam się.
Postaw tu warda.
Ja już postawiłem przecież.
Do ciebie idę.
Ale, ale nie warda, tylko klatka.
O, okej. Veigar pada, ma killa.
A nie mam dżungli.
No jest dobrze.
Kurde, wszyscy padają.
No Boże, i ja padnę też. No, ja padam.
To smacznego.
Nie padasz, co ty, co ty?
Nie, nie padam. No ale on ma, on może dwa razy Q zrobić. Ja mam dwóch, sam na dwóch grać, to jest do dupy.
O, po niej, przepraszamy, Soraku.
No i on z H P może respić z kilami.
Czemu ona mnie podpaliła? Nic życia. No, pff.
Ty masz full życie i się podpaliła, tak?
No. Użyła Ignite'a już drugi raz.
A, ja się mam cofnąć i kto mi wydefuje? No chyba kurwa sam se muszę wydefować.
Dżungler ci będzie defował.
Mm, chuj, że go tu nie ma.
On na dole jest.
I co teraz ci poradzę na to? Poczekaj aż ten przyjdzie.
Czekam, aż w to wejdzie. Na sto procent w to wejdzie.
Bij go! On też pada.
O, git, git, kill for kill.
Jeden za jeden.
Tylko ulta niepotrzebnie odpaliłem. Myślałem, że to przeżyję, bo już E miałem prawie. Co tu miałem? Po, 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 ro, po, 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 po.
Kurde, oni są głupi.
Flesza zużyła.
Znowu.
Mam ultę, więc jest łatwiej. Dobra, ja się cofię.
Jak ona w to wejdzie, to raczej... No, cofnij się. Spuszowana linia.
Co wybijesz szósty?
Ja ciebie tu puszczę.
A ty już masz szósty szybciej niż ja.
O.
Dobiję je tylko.
Dobra.
Dobra, mam mobility.
Spuszujesz i gówno. I tak se po farmie jak cholera.
Ja zabiję, ja to czuję. Kurde, mana głupia.
Dobra.
Ja idę przez krzaki, idę przez tribusza, wiesz? Ja ją przyciągnę jeszcze.
Kurwa, jak on se leczy to A P.
Zabiję ją?
Nie. Ja, ja ją zaraz zabiję.
To jest...
To idź tędy tam.
Ona się pewnie cofa już. Zdążyła.
No a osiem sekund się cofię, wiesz?
Zdążyła na seta. O.
O dobra, sobie jeszcze golem od nich. Ja może będzie ten szósty level bije już.
Ja chyba spuszujemy zaraz.
<clears throat>
Spoko, spoko.
Ej, sflash, Bart, masz go tam, masz go tam!
Da, no, no nie, on jest pod towerem, patrz. Nie, pa, już pa ile H P ma.
No co? Też tam byłem teraz. Nie masz flesza.
Mam.
Ja ci to przytankuję.
No.
Nie kurwa. Dobra, nie padłeś.
Teraz, teraz mnie broń, żeby Kha'Zix mi tu nie przyszedł.
O kurwa. Mam ulta, o kurwa, no to chuj.
Nie, bo twoje ulti, kurde.
Jebać te ulti.
Poszlimy.
Dobra, teraz te... No niech zeslowuje, gówno mi zrobi. Chodź, chodź.
No przyciągnie. Ona troszeczkę chyba uników nie umie robić. Pa, wejdzie w to, ja tu mówię, wejdzie w to.
No.
A.
O.
Dobra, ja ci tutaj zobaczę, uważaj, bo tu masz zaraz kadek już jest. S, S! A ja, najpierw S S G, bo nie mam kadeka.
Dobra, ja się cofnę.
Też kupię wardy. Więcej. Mana, manipulator i warda. Soraka idzie. Czekaj, a ona ma trzeci level. A no jebać ją.
Mnie tam nie ma. Co, ona ma sześć level, serio?
No.
Już mogę sobie buffa na manę wziąć, fajnie.
Kurde. Ona ma życie.
Nie wiem, co Kha'Zix zrobi.
Ja tutaj przyjdę.
Defuję ci teraz to.
Czy linią. Najpierw na...
Linią chodź.
Szybko, szybko!
A, on sobie tam radzi, to nie ma co.
No, najpierw naj... niech, na, musimy im spuszować naszą linię.
Jest spuszczona.
No ale tak do końca, do inhibitora.
Bart, co ty odjebałeś?
Co? Do Nexusa puszujemy.
Chodźcie.
Mogę to zostawić, ja się przyjdę.
Dobra, sześć sekund to jest chwila.
Ja tu wardów nawet nie stawiam, bo to jest...
Weź tu, tu stań.
Gdzie?
Tu.
O kurwa, ale żebym dojebał.
A ja ci tam pokażę wizję na nią. Przyciągnij sobie kogoś.
Nie mam tego.
Ej, frajer!
Dobra.
Kurde, nie.
Ej, chodź, Giert!
Momia, momia.
Kurwa, mogę teraz ulta mieć, nie, ja pierdolę.
No ja mam.
Jezu! Ten grab.
Dobra, pada.
Dobry czy zły?
Zły, nie, nie trafiłem jeszcze.
Odsuń się.
No nic. <clears throat> pięć sekund. Ja wiem, to będę wydejmować.
No tu jest linia.
G G W P.
Czemu?
Bo wygląda mecz.
Daj mi wizję na, ta, na tego towera, Kacper.
Czekaj.
Tak puszujecie, Jezu już. No, tak, łatwo macie.
O, niech ona podejdzie pod ten, bardziej... Dobra. O!
Jakich lowów na tym bocie macie?
Jeden, ida, ida przez tył.
Nie, tam nie przyciągnę.
Chodź, chodź przez tyły, no patrz jaki plecy mogę.
Ale ty nie wytankujesz.
Ale ja ją przycią... Kurwa, hopie.
Ale koleś, ja tam nie, nie pojawię się tak nagle, wiesz, jak ty jesteś po drugiej stronie.
Kurwa, jaki T-Wolf, chłopie.
Jak to sobie wpływ? Chodź tutaj lepiej zbierać expa. Po niej.
Jaki T-Wolf, chłopie. Reda robię i... Biorę...
Kogo? Nie no dobra.
Reda.
A, nie.
Nawet nie wiem co myślę.
Belejowym.
Nie, nie, przepraszam, Paweł. Dobra.
Panie szybko bije.
No, dawaj ją, patrz.
Cześć, frajerze. Spokojnie.
Jaki pies.
No killing spree to ja miałem w trzeciej minucie.
Czekaj.
Przejebane życie.
Nie tędy, nie tędy. Ej, no co jest grane?
No, że nie muszę już robić tych ran.
No powiedz jeszcze, że zaraz powiedz, że to przegramy.
Nie, źle tra... Coś się... Coś dupi mi się tu.
Wiem, że nie trafiłeś, ale spokojnie.
Nie trafiłem w ogóle, nie chodzi o graba.
Chodź.
Aha.
Panowie z bota, chodźcie robić tego, dragona.
Zaraz przyjdę, tylko jeszcze ich zabijemy.
Nie było, puszują nam linię.
No.
Chodź, Kubo. Idę. Blue się pojawił jak coś.
No.
Co zrobić zaraz?
Smajta jest.
I chyba ten smok tak...
Majtujesz?
Nie, nie smajtuj, ich ten smok i tak nie obchodzi za bardzo. Zrób blue.
Blue, Bartek, blue.
No. Kasper mi się będzie przyda blue teraz.
Padam.
Nie. Weź ty.
Ja, Kasper, ty weź te blue, mówię ci.
Nie, ja nie chcę, chłopie.
Bym go zabił pięć razy, jakbym miał
Wiesz, mówię ci.
No.
więcej H P.
Bartek, chodź tutaj, chodź, przy... albo na, na mida chodźcie.
Tu, tu, tu.
E, ktoś mi wizję musi, a zresztą nie.
Mamy.
Jasna cholera. Jest.
No.
Penta.
Penta key, że jeden na topie. Jeden nie żyje.
Penta, penta. Przeklatka. Jasna cholera, jeszcze tu zginę.
Dawaj kurwa. Kurwa. Teraz przybliż się.
Tutaj Rengar może idzie, ale on jest słaby.
No, skasiła mi penta, kurde.
Lęki, killa. Siła. K E siła. Warwick K E siła. Ła kurwa! Jaki ciula!
Idę ci pomóc, Bartek. A Boże, nie wiem. Po... Daj mi asysta, daj mi asysta! Albo chujej.
Jak ja go miażdżę, Boże! Nie słaby.
Rengar powinien przeciwników rozpuszczać.
O, czekaj, Soraka, jest.
Nie mów, że ona ją goni jeszcze.
I heal.
Ja trzy tysiące trzysta kasy, ja nie mogę się kupić.
Dostałeś jazda.
Kurde.
Zostań jazdy.
Wejdzie.
No oni się poddadzą na sto procent.
Jeszcze splashowała!
No ale ona wie i tak, że zginie, to ja zostawię w spokoju.
Która jest minuta, bo mi zasłaniają ikonki frapsa.
czternasta dwadzieścia.
Czternasta.
Dzięki.
No zdrowie gej.
No i mam dwa dobre itemki.
Stone. Nie wiem, niepotrzebne mi poty. Tak.
Kurwa. Rengar, proszę cię, wyleź.
Jaki za o kurwa gier.
O, przyszł Veigar. Łeb klatkę postawił.
Dobra będziesz miał.
No nalajcie.
Chyba. Albo nie.
Tripla zrobisz, pentę tam zrobisz.
No podnieś jeszcze.
Gier, czekaj, ja tam idę do ciebie. Pomogę ci. Dajcie, muszę asysty zbierać.
O shit, wardy mają. Chodź, chodź tu, chodź tu i robimy trapa teraz. Patrzcie na to, niech tu tylko przyjdą.
Daj mi tego. Dajcie mi kurwa.
Jasna cholera.
O kurwa. Daj mi ją! O shit.
Czemu killa dostałem w ogóle?
Zajebali.
Jej jest smutno chyba, wiesz?
Jak się szybko bije. No troszkę twarz ma smutna jest.
Jak tam ich itemki? Doran i...
Dzięki. Tower zaś się na mnie uwziął.
Na bota idź ktoś. Szybko.
No, spuszują nam bota.
Dobra, idę na bota. No bo jebia tego bota.
Jasna cholera.
Nie no weź puszuj tego buta.
Ale po co tam mam iść? Jak i tak, i tak.
Ale to lepiej spuszować.
A.
Być taki pewny, że wygramy. Przecież.
Przebili my się już praktycznie.
<laughs> Kurde, Bartek, patrz ile mamy killi, a ile oni.
To wszystko jest możliwe, wiesz.
No.
Tak. No, na, na przykład...
Nie, ale tu ten, ten mecz już nie, Bartek, akurat. Jakby było takie, wiesz, jeszcze nie za dużo, to jeszcze by coś szło, ale teraz już widzisz, co ty mu robisz. Ty, a ty... Ty jesteś tankiem praktycznie, można tak to ująć.
Ja.
Tylko chciał potem go obrażać.
O kurwa, ale ja pierdolę, ale Warwick to jest dobra. Ale no bo mało H P mają, dlatego dużo bije też. O kurwa, siema!
No to też.
No ta Soroka właśnie wbiła szósty level, Kha'Zix A F K. O.
Dlatego też wygrywamy.
Zrezygnował z dalszej gry. Frajer.
Chodzi o Adam szansę Riven, nie będę tak grał tam topa i przegrali mecz.
Boże, nie przyjdą się nawet bić.
Ej, Jaruna, nie, nie, padna, padna, ratunku, ratunku.
Kurde no.
Żartuję. Eee, ciula, opa.
Nie mam ufa, nie ma.
<laughs> Dobrze, że skreśliłeś, bardzo dobrze.
Kazik zwrócił.
No ja i dużo mu to dało, cholera.
Jaki ma level?
Czwarty.
Czwarty. O, ale ma A D dużo, no nie wytrzymam.
Dlaczego? Jasna cholera.
Dam stanie jazdy.
Ej, ja tutaj zginę, to nie jest śmieszne.
Bartek?
No na pewno ja się wbiję.
No chodź, ja jestem tu z tyłu. Ej, ja ich tu zabijam.
Dobra, to jest... To jest przegrany mecz.
Twoja matka jest przegrana.
Życie jest przegrane.
Kazik mnie.
Kuba, idę Kuba, jaki kazik.
Znaczy...
Bij się go, bij się z nim.
Ja sobie popuszuję.
Dzięki Kuba, no zaraz zostaw mi tego killa. No, dzięki. No już <laughs> Ignite'a dawa.
To jest przegrany mecz.
Słychać Kuba, wiesz?
Taki pysk.
No najwięcej.
Ale żeby tylko było.
No.
Kuba się zabezpieczy tak.
Wolę mieć pewność.
No właśnie, no ja, ja tak nie, nie, nie. Jeszcze ucieknie.
Wolę, żeby padnął mi wtedy sobie, byle, byle kto dostanie killa, ale żeby padnął.
Jaki pysk.
Ciekawe skąd wywnioskował, że są gejami, że słabo grają?
No, osiemdziesiąt.
Właśnie.
No co będzie gro, a kurwa...
Właśnie, chodźcie.
Kto, kto to napisał?
Rengar, no najlepszy z ich drużyny
Rękar.
A.
jest, więc wiesz. Soraka zero dziesięć, jeszcze raz ją musimy zabić.
Tak, Kennen niezłe jest, ale teraz Giert padnie.
Gier, troszeczkę za bardzo się zapuściłeś.
Chuj wyjebane w to.
Bardzo dobrze postępujesz. Chodźcie tam.
Frikile.
Stuprocentowy wygrany mecz.
Ja sobie tu.
Ech.
Kurwa.
Ale nie kończ się jeszcze jak coś, bo się jeszcze
No, ja bym sobie chętnie pozabijał. <gasps> Tak, asysta.
Niech się poddają pierwsze.
Kurde, chciałem skreślić.
Dzięki, ty ciulu. Jeszcze żech mu skaesił.
Taka okazja do K S-u.
Nie no.
Chodźcie sobie barona zrobimy.
Dobra.
Co to Baron? Sorry, ja jestem brąz pięć. Bra- baronów się nie robi na moim poziomie gry.
Jestem diament trzy.
Widzę, że na twoim poziomie gry też się nie robi nawet smoków.
osiem.
Jaki pysk.
Bardzo dobrze. Dobra, laski. Super, dzięki, dzięki.
<laughs> Ale ja nie widział tego miniona.
Chodźcie barona zrobić.
Dobra, chodźcie barona.
Frajer.
Jest możliwe.
Flash.
Zostaw ich i idź na tego barona, proszę cię.
Barona.
Ale to jest cała zabawa.
Cała zabawa będzie, jak oni wyjdą troszkę.
Ale dobra, Kazika, że przyciągnął, chodźcie go zabić.
Dobry K S, dobry, dobry.
<laughs> Nie.
No ja nie pójdę na tego barona ciul.
No idziemy już, nie rycz tą mordą.
Tam nikogo nawet nie ma, to co?
No bo wy, bo tam jesteście.
Nie trafiłem wardem, kurde. Chyba wiem, po kim to mam.
Po swoim ojcu.
Kuba. Kuba. <laughs> Tu mogę chyba na niego warda.
Jaki pysk.
No tu warda już na... No i tu idą.
No idź, bij tego, tego.
Idę zrobić tripla.
Kurwa, nie, chuj, pierdola.
Dzięki, na mnie się ciepło, wszyscy.
Mu się życie regeneruje, hopy. No dzięki! Chciał.
A, ty ciulu. Dostajesz jazdę. Kur...
Kurwa! <laughs>
<laughs> Chciał killa. O, nie poddali się.
No.
Dają nam szansę, żeby ich pozabijać.
Fajnie.
Dziękuję.
Nie kończmy tego jeszcze.
Idę teraz filtrować dżunglę robić.
Ja wiem, robię, Bartek, przykro.
Już się mogę poddać.
A gdzie Kazik? Tu jest.
Nie kończcie tego, po co komu kończyć. Oni sobie nie dają rady z tymi super stworami.
Jaki Warwick jest O P, jest.
No, Rengar, lol. Co?
Nie niszczy towerów.
Bo nie może zginąć tak. Penta kill, penta.
No nie kończymy tego, nie? Podobno. Tak słyszałem, nie?
Weź mi penta, dzięki. Dobra, to kwadra chociaż. Ech.
No, ej, poddali się.
Także dziękuję wam za oglądanie, to był kolejny odcinek League of Legends. Na razie.
Cześć.
Trzy.